Cześć, z tej strony Muszkin. Dzisiaj będzie oczywiście kolejny odcinek kwadratowej farmy. Dzisiaj zobaczymy, co dzisiaj będziemy mieli do roboty dzisiaj. Oczywiście będziemy sobie rozmawiać na pewne tematy. Poprawić miedzę, chyba wiem którą. I studnię? Dobra. Zobaczymy, co tam jest do roboty. Oczywiście śniadanie najważniejszy posiłek dnia. I lecimy. O, proszę. Panów creeperów nie, nie zapraszałem, ale mam na pewno dirta. Albo i dirta nie mam, szkoda. Ej, jak to nie ma dirta? Jak nie ma... Ej, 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 nie, to nie... Nie no, super. Eee. Miedź. Co ja zrobię z miedzią? Nie ma, ale... Tutaj będzie dużo do roboty. Dużo mi wydupcył. Mi trochę wydupcył, kurde. Tego się nie spodziewałem. No to będzie dłuższy odcinek. Bo ja nie mogę tego, tego zostawić. To jest nie do pomyślenia. No. Oczywiście sobie zrobimy tutaj i tutaj wyjście. Ale kurde. Musiał mi tutaj creeper wybuchać. I putinowska bomba. Nie wiem. Nieważne. Wezmę podkopię trochę. Żeby można było coś y, postawić trochę ziemi. Muszę to za zalepić jak najszybciej. Jeszcze miedzę poprawić, bo to wygląda na serio okropnie. Dobra, podkopię. W ogóle nie wiem, skąd się tutaj y, te zielone ogórki wzięły. Nie powinno ich tu być. I dlaczego się mnie na mną tak nagle creeper zainteresował? Przecież miałem tu taki tu spokój. Ale nagle coś mi wybiegło, wybuchło i... No i tyle. Nieważne. Ja, mnie to nie interesuje. Miedź nam nie jest absolutnie potrzebna. A jak będę chciał, to sobie poszukam. Tak. Tutaj mamy miedzę. To sobie ją poprawimy. Żeby to było, miało ręce i nogi.
Oczywiście to ładnie zarośnie, wyrośnie coś dobrego, ale to za jakiś czas. Zaraz weźmiemy się za... Za co możemy się wziąć. Na pewno możemy się wziąć za studnię. Ej. Wcale to nie wygląda tak źle. Tylko jedna rzecz mnie interesuje. Dlaczego... Nie, tego drzewa nie będę działał. O! Co masz? Co ma dobrego? Powiedz, że jakoś yy, jakiś dobry metalik. E, nie ma nic. No to dziabiemy. Co prawda w dalszym ciągu nie mogę za dużo gadać. Ale ktoś to zauważył. No niestety, co prawda na szczęście nie żadny widz, ale pewna, no, znajoma. Tak powiem, nieważne jak się nazywa, jak, jak i jaką mam nazwę na Snapchacie, nie, nieważne. Nieważne kto to jest. Nie będę jej tego robił. To byłoby świńskie z jej strony. Teraz tak. Myślałem dużo o tym. Chyba wiem, jak to zrobić. Oczywiście to będzie kopane. Będą fajne rozkopy. Muszkin, co ty wyprawiasz? To zobaczycie. Bo naprawdę mnie to też ciekawe, jak to będzie wyglądało. Ale wydaje mi się, będzie, że będzie spoko. Oczywiście to będzie wyglądało tak. Okopiemy najpierw dookoła. Dobra. Od razu się ziemia znalazła. Super. To. I teraz y, spróbujemy sobie wziąć. Y, gdzie to, to, co to jest? Tu jest oczywiście. Zaraz. Jest oczywiście płytka. Wystarczą jedne. I mam trochę płytki, płytków. I już mówię, jak to będzie wyglądało. Tylko Jak wam nie powiem, jak to będzie wyglądało, to chyba mi nie da się spokoju, co? Też mi się tak właśnie wydaje. Y, ale chyba mam pomysł nad... Mam patent na, na te rzeczy. Już wam zaraz wytłumaczę, jak, co ja chcę zrobić. Jeśli to działa tak, jak myślę, mam nadzieję, że to tak właśnie działa. Bo o ile się nie mylę, to od wersji jeden kropka trzynaście jest pewien trik, że woda może sobie siedzieć w różnych bloczkach, półbloczkach i tak dalej. Mam nadzieję, że to zadziała. To byłoby naprawdę spoko opcją, bo naprawdę przydałoby się ta, ten temat. Mam nadzieję, że mi to zadziała tak, jak myślę. Jak inaczej, jak nie zadziała, to będziemy myśleć inaczej. O, ideolo. A nie. Już myślałem, że to się nazywa dirt. To byłoby troszkę dziwne, przecież ja mam Minecrafta po polsku. Ciach, ciach, ciach. Wybruk, pobrukujemy sobie. Oczywiście my to poprawimy kiedyś. Ale to kiedyś. Mm. Jeszcze sobie zrobimy yy, <coughs> sorry, dźwigienkę. Ogólnie ta znajoma się w, w pewnym sensie zdenerwowała. Bo no... O. I bardzo dobrze. Mam tutaj kranik w sumie. Naprawdę spoko opcja. Ja się dziwię, że nikt jeszcze na ten pomysł, pomysł nie wpadł. Ale naprawdę to jest mega patent. I pamiętajcie, oglądajcie Muszkina. Dlatego, że Muszkin czasem bawi, a czasem uczy. Ta. O, o, oczywiście łopatka. Tylko łopatka? Na pewno łopatka. Y, to mi będzie potrzebna. Um, gdzie to było? Tu? Nie no, nie tu.
To na pewno było tutaj. Tutaj dam zwykłego stone'a. Stone'a na pewno weźmiemy sobie tutaj. A te półbloczki, bo skoro to działa tak, jak się przekonałem, damy sobie tutaj. Siup. Siup, siup. Ej, nie mogę? Czekajcie, stójcie, coś mi tu nie działa. Nie wiem, co się stało, ale wydaje mi się, że to nie działa tak, jak ja myślę. Znaczy nie wiem, jak to działa, bo jeszcze tego nie, nie okiełznałem. Ale wydaje mi się, że tak powinno właśnie działać, jak mi się wydaje. Nie tak, nie, nie, nie. Kurde. Muszkin. Coś tutaj, coś ty tu narobił, coś ty tu popsuł. Nic nie popsułem, zaraz to naprawimy. I tutaj. Aha. Super. Sorry. Mm. Zaraz to będziemy przerabiać w odpowiedni sposób. Mianowicie weźmiemy sobie... O. Zrobimy sobie taką studzienkę, ale pójdziemy spać. W sumie to nie byłby zły pomysł. Z tą studzienką. Tak. Bardzo dobrze, zróbmy studzienkę. Teraz jakby to wyglądało? No. No, spoko by wyglądało. Yy, to coś tutaj popsułem. Jak zwykle. Bo zawsze Muszkin coś popsuje. <clears throat> Dobra.
Wydaje mi się, że tak będzie jest po prostu w porządku. I teraz... No. Teraz będzie gites działało po prostu. Mamy kranik, mamy zrobione po prostu. Oho. Pana Krypcia nie, nie lubimy, więc kontynuując, nie lubimy tych panów, więc nie będziemy ich tu wpuszczać. Ej! No tak. Usłyszałem, że nie lubimy to i to mnie wziął, ukarał. Oj, coś mi się zdaje, że tutaj zrobię porządek. Oj, zrobię tutaj porządek. Z tymi szkieletami, creeperami i tak dalej. Bo zawsze, ale to zawsze coś się po prostu dzieje. Powinienem wziąć tutaj, zrobić porządek, wziąć yy, tak jak robiłem kiedyś i, i tyle. Się po prostu zdenerwowałem, ale bo w sumie bardzo dobrze się stało. Już mówię dlaczego. Mm. Tutaj poprawimy. Tutaj wszystko ok. Natomiast jeśli chodzi o tą część, to sobie powiększymy płot. Bo to jest nie do pomyślenia, żeby człowiek nie mógł wyjść spokojnie, wchodzić po wejściu. Tak. Tylko ile będę musiał potrzebował tego płota? Nie wiem. A tak będę miał przynajmniej dostęp do pszczółek. Dobra. Pyk, pyk. Dobra. Mamy dużo płota. Nie za dużo, ale trochę jest. Mamy już jakiś zarys. Oczywiście być może będziemy to poprawiać. Ale jak widać, po prostu <clears throat> wygląda to naprawdę przyzwoicie. I cieszę się, że się powiększy po prostu nasza faremka.
Bo to jest nie do pomyślenia, żebym w takiej wsi dziupli mieszkał. Pyk. Osiem. Ta, chyba ta. Ta, może być. Zobaczymy, ile mi to wyjdzie. Ale wydaje mi się, że będzie yy, spoko, że tak powiem. Da się tak? No cóż. Gdybym wiedział, to bym za zaoszczędził po prostu na płotkach. Ale głupi byłem, moja strata. Mm, tutaj obrobię sobie pole. Mm. Cyk i cyk, cyk, cyk. Dużo mi zostało? Brakuje? Kurde, jednego bloczka. O tak. Tam. Będzie montaż. Kurna. Będzie montaż jak nic. Tak być nie może. Choćbym miał teraz nie, nie spać, bo ja późno nagrywam. Muszę zmontować to w taki sposób, żeby to nie wyciekło. Wcześniej nie, nie musiałem tego robić, bo facet miał jakąś ksywkę, a tu normalnie nazwisko ma prawdopodobnie. Wiecie, jak mnie to wkurza? To jest, jak się na nagrywki nie wyłącza internetu. Ale nieważne. Nie mogę zrobić płotka. Płotka nie mogę. Teraz mogę. Dobra. Wracam do domu. Od razu sobie mogę powiększyć terytorium, działeczkę. Zawsze to będzie lepiej wyglądało.
No, teraz to dobrze. A mówią, że PiS nic nam nie daje. A tu patrzcie. Będę miał dodatkową ziemię. Ciekawe. Ta. Ale ciekawe, ile mi za to zaśpiewa. Zobaczymy. Dobra. Znajdźmy sobie po prostu płotki. Będzie tych płotków dużo. Tyle? No, tyle wystarczy. A jeszcze sobie tak zrobimy. Siup. Super. Perfekcyjnie. Nie no, nie perfekcyjnie. Perfekcyjnie to będzie teraz. <clears throat> Co za creeper, co za creeper. No nic. Creeper mi popsuł, jak zwykle moje terytoria. No nic, no nic. Ale skąd się te skurczysyny biorą? Nie wiem. Zaraz. Oczywiście, że mam je... Nic mi nie wyrosło. A za to możemy posadzić drzewo tutaj. Jedno. Drugie. Tu zalepić. I możemy się żegnać. Cześć.